Wracając z Groty Neptuna, warto wpaść na Cala Calcina, to urokliwa, mało znana plaża położona w północno-zachodniej części Sardynii, w obrębie Parco Naturale Regionale di Porto Conte, niedaleko Alghero. Znajduje się w zatoce Porto Conte, otoczonej przez wapienne klify Capo Caccia i Punta Giglio, co zapewnia jej malownicze otoczenie. Kilka minut samochodem od plaży znajduje się Torre di Tramariglio, to jedna z wielu wież obronnych znajdujących się na wybrzeżu Sardynii we Włoszech. Wieża została zbudowana w XVI wieku przez Hiszpanów, którzy kontrolowali Sardynię w tym czasie. Jej głównym zadaniem była ochrona wybrzeża przed atakami piratów i najazdami z morza. Podsumowując, Parco Naturale Regionale di Porto Conte to idealne miejsce dla miłośników natury, fotografii, trekkingu, nurkowania i historii. Park łączy dziką przyrodę z dobrze przygotowaną infrastrukturą edukacyjną i turystyczną. Wybierając się na Sardynię, warto to miejsce uwzględnić w planach.